Wyjeżdżamy z Yellowstone.
Bye, Yellowstone.
Ale zaraz będziemy wyjeżdżać do następnego. Do, do wielkiego cycka.
Did every Did everybody like Yellowstone here?
Ale kolejka, żeby wjechać do parku.
Did everybody like Yellowstone in this car?
Teraz wjeżdżamy do następnego parku, Grand Teton. To jest od francuskiego słowa, to znaczy duże cycki, czyli duży cycek. To jest bardzo blisko Yellowstone. Od południowej strony Yellowstone. Jak się wyjeżdża z po, od południowej strony z Yellowstone, to się wjeżdża do właśnie tego parku. To jest Chapel of the Sacred Heart. It was built in nineteen thirty-seven. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku zbudowany. Zbudowali chapel. Open June to September.
I teraz Grand, Grand Teton idealnie przed nami jest. Tutaj Grand Teton. To jest ta góra Grand Teton, od której nazwę ma ten park. Niestety jest construction tutaj, remontują coś. Straszny nieporządek. Znaczy nie ma gdzie zaparkować. Visitor Center jest tutaj w baraku, tutaj remontują, ale tu jest ta góra. Szczyt.
Raise your right hand and repeat after me. As a junior ranger, I promise to appreciate, respect, and protect Grand Teton National Park and wild places wherever I go. All right. New Junior Ranger here, folks. Let's give him a hand. Do one more thing, and that's sign our Junior Ranger book.
Teraz jesteśmy w rezerwacie Indian. Rezerwat się nazywa Wind River, tak jak film. Taki niedawny, chyba z rok ma ten film. Wind River. O, właśnie mijaliśmy tą górę. Fajki do palenia tytoniu. I nie tylko tytoniu. A tutaj kurtki. Jak z koca zrobione. Cowboy Chocolate Bar. Wild Huckleberry Coffee. Fajne mają koszulki. Fajne nadruki. Nie, tutaj jest Wind River Indian Reservation. Kamionki Navajo.
To jest bank w rezerwacie indiańskim. Taka drewniana chatka. General Store mają, ale nie potrzebują, potrzebują coś konkretnego do jedzenia, nie? A nie jakieś snaki. O, sorry. Wkurzył się chłop, bo nie widziałem, że on tu chce skręcić. Pełno takich przyczep mieszkalnych jest wzdłuż drogi. O, tutaj też są. Pełno tutaj. Jak na filmie. Gdzie się ta góra rozeszła? O, tam. O ja. A to dom jakby był pokryty tą śniegiem cały rok. O, tu jest to kasyno. Shoshone Rose Casino Hotel. <laughs> Pełno tutaj ludzi. Wszędzie pustki tutaj. Cały parking w kasynie. So beautiful. So beautiful.